O szerokiej kulturalnej ofercie letniej przygotowanej przez miasto ze szczególnym uwzględnieniem Dni Bielska Białej 30 czerwca w ratuszu podczas konferencji prasowej poinformowali prezydent Bielska Białej Jarosław Klimaszewski, zastępca prezydenta Adam Ruśniak i naczelnik Wydziału Kultury i Promocji Urzędu Miejskiego Przemysław Smyczek. Tegoroczne Dni Bielska Białej odbędą się w dwa weekendy. Wydarzenia będą się koncentrować wokół 120-lecia Domu Polskiego. Wszystko zacznie bajkowa parada przedszkolaków, która 26 sierpnia przejdzie z Książnicy Beskidzkiej do ratusza. Tego dnia w holu ratusza będzie można obejrzeć wystawę Drewno w architekturze Bielska Białej. Kontynuację będzie miała akcja B Bohaterowie. Miasto chce honorować osoby, które z potrzeby serca pomagają innym. Wręczenie tytułów odbędzie się 26 sierpnia na Placu Ratuszowym. Tego wieczoru podczas koncertu inauguracyjnego publiczność usłyszy także zespół SIS oraz Tomasza Organka i bielszczankę Iwonę Loranc. 27 sierpnia upłynie pod znakiem bielskiego rzemiosła w Parku Słowackiego. Z okazji 120-lecia Domu Polskiego 27 sierpnia zaplanowano koncert w miejscu, które jest w pobliżu terenu, gdzie stał Dom Polski, czyli na placu przy Grępielni. Będzie to muzyczna podróż w lata 20. i 30. z Maciejem Miecznikowskim i jego specjalnym programem. Wystąpi także Robert Szewczuga ze swoim projektem Moonrise, a dzień zakończy jam session w Metrum Jazz Club. 28 sierpnia to zaproszenie do bielskich teatrów. Będzie można zwiedzić Teatr Banialuka, a w Galerii Bielskiej BWA odbędzie się finisaż 5. Bielskiego Festiwalu Sztuk Wizualnych. Planowana jest aukcja, z której dochód zostanie przeznaczony na pomoc Ukrainie. Program Dni Bielska Białej 28 sierpnia zakończy koncert organowy z polską muzyką w Kościele Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Na drugie wydarzenie zaprasza Teatr Polski. Na placu przed jego siedzibą odbędzie się koncert Jak minął dzień. Krawczyk w oknie koncertowo. Drugi weekend świętowania, czyli 2-4 września, to dni poświęcone ulicy 11 listopada. W programie Jarmark w Bielsku na Placu Wolności i akcja book crossingu przed Dzielnicową Biblioteką Publiczną przy ulicy 11 listopada. Animowane spotkanie autorskie dla dzieci, Pan Poeta Show i warsztaty dla dzieci Bardzo Bajkowe Miasto na placu koło Reksia. Tego dnia przy ulicy 11 listopada nastąpi otwarcie punktu 11, nowego kulturalnego miejsca dla młodzieży na mapie miasta. Wieczorem na rynku impreza z DJ-em. 3 września miasto zaprasza do Willi Sixta na Święto Róży. Do punktu 11 na animację dla dzieci, na schody Teatru Polskiego, do narodowego czytania ballad i romansów Adama Mickiewicza, a także polsko-ukraińskiej gry miejskiej Gościnne Miasto Bielsko-Biała. 3 września zakończy koncert Miasto Kwiatów na rynku. Wystąpi zespół reggae i ska Cała Góra Barwinków. Na finał Dni Bielska Białej 4 września u zbiegu ulic 11 listopada i Wyzwolenia odbędzie się koncert performatywny inspirowany miastem w wykonaniu bielskich artystów. Szczegółowy program Dni Bielska Białej znajduje się na stronach bielskobiała.pl/dnibb. Z okazji obchodów 125. rocznicy powstania Bielskiego Ratusza podczas konferencji w Urzędzie Miasta odsłonięto jego makietę zbudowaną z 40 tysięcy klocków Lego. Oprócz budynku na makiecie znalazły się nawiązania do Bielska Białej w formie wagonika na szyndzielnię czy szybowca. Jest także figurka prezydenta Klimaszewskiego. Obchody jubileuszu Bielskiego Ratusza odbędą się 24 września. Tego dnia będzie można zwiedzać budynek oraz obejrzeć z bliska zaprezentowaną na konferencji makietę.